Cześć kochani, witajcie. dwudziestego pierwszego czerwca jest upał, trzydzieści dwa stopnie. Ja jestem po drugim szczepieniu właśnie yy, przeciw COVID, yy, także nie wiem, jak się będę czuł za niedługo, bo, bo, bo podobno czasami tam coś się dzieje i no nie za dobre, nie za dobre samopoczucie mają osoby po szczepieniu, no ale zobaczymy, najwyżej się wrócę do domu, jadę do wsi Rząśnik, to jest w okolicach Wyszkowa, mam godzinę drogi, siedemdziesiąt kilometrów ponad. Poproszono mnie o pomoc w złapaniu psiaka, dla którego czeka miejsce w hotelu. On chyba dwa miesiące gdzieś tam koczuje w tych okolicach, to jest w zasadzie las, droga przy lesie, pies mieszka w jakimś opuszczonym, nie do końca wybudowanym budynku. No jest oczywiście nieufny standardowo, jak to u nas. Zobaczymy. No mam nadzieję, że mi się uda. Włączę się na miejscu, także trzymajcie kciuki i lecimy. No właśnie dostałem telefon, jeszcze tutaj pani Joanna zadzwoniła z Fundacji Syrocka, to powiedziała mi tam parę słów odnośnie psiaka. Podobno za bardzo się nigdzie nie kręci, tylko tam głównie siedzi w tym garażu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać na miejscu. Podobno pies na dwa metry podchodzi, ale no tam na wyciąganie rąk jakoś tam reaguje ucieczką. No zobaczymy. No najważniejsze dla mnie, żeby był głodny, bo jak nie będzie głodny, no to zawsze będzie trochę trudniej. No i tyle. No jestem już, zostało mi chyba ze dwadzieścia kilometrów. No jestem na, już na, na, na S osiem, także droga jest ok. Ja się tak sobie czuję po tym szczepieniu, mówiąc szczerze teraz, także no mam tam jakieś le, le, lekarstwo przygotowane, jakby mnie zaczęło rozbierać. Ale dobra, jedziemy. Powoli dojeżdżam. Zostało mi trzy minuty. Jak widzicie, miejsce idealne do wywalenia swojego psa. Cisza, spokój. Za dużo aut tutaj nie ma. To jakaś wioska teraz. No a za chwilę będzie znowu lasek następny. No i to tak właśnie wygląda. Szwagier weźmie do busa i wywali. Flaszkę się mu postawi i problem rozwiązany. No tu jest ten garaż, w którym on rzekomo sypia.
Palnik jest straszny, jest ze trzydzieści kilka stopni. Mimo że jestem w, prawie w lesie, nie ma tutaj czym oddychać. Pies jest w garażu, kurde, śpi jak zabity. Pod tym stołem. Nie wiem, czy... Nie wiem, czy nie próbować go ciachnąć tą siatką moją. Nie bój, nie bój. Nie bój. Ciu. Nie gryź. Ciu, ciu. Ciu, ciu. Nie bój się. Nie bój się, nie bój, nie bój. Dobry pies. Nie bój się. Nie bój się.
No mówię, szkoda tego pieska, bo on tu codziennie siedzi.
Oj. Proszę pani, wszystkich szkoda. A tego jest od groma.
No tak, ale... Dzisiaj pod sklepem ktoś szczeniaka wyrzucił chyba, siedział, ktoś mu wody wlał malutkiego i taka pani mówi, że ja go...
A to też jest podrostek chyba, nie?
Nie wiem właśnie. I mówi, ja go zabiorę, mówi, bo ja go tu nie zostawię. No taki malutki szczeniaczek.
No to mi się wydaje, że to jest to została. Bo został podrostek na gospodarstwie i wyrzucili.
No, być może.
Słuchajcie, strasznie szybko się udało. Bo jak przyszedłem tutaj za pierwszym razem, to zobaczyłem, że pies śpi, bo o tutaj miał miejsce. O, tutaj pod tym stoliczkiem. Tu wody miał dużo, widzę, w tych wiadrach. I tutaj sobie spał. Eee, także wróciłem po siatkę i go po prostu z zaskoczenia smyknąłem. No i tyle, także godzina jechania, trzy minuty łapania. No ale muszę go jakoś roz, rozplątać z tej siatki tylko. Eee, to jest Leszczy Dół, Nowiny. Tutaj ten psiak został miesiąc temu podobno porzucony. Dobra, jedziemy do hoteliku. No jest sunia w aucie, wyjąłem ją tam z paki, bo tam gorąco. Wysłupałem z tej siatki, no nie jest za szczęśliwa, ale nie gryzie. Generalnie, no próbuję uciekać z samochodu, ale no jakoś może się polubimy. Przed nami jest godzina drogi. Nie mam jeszcze adresu hoteliku, ale... Niunia, chodź, chodź Niunia, tutaj. Spokojnie, spokojnie. Nie wiem, nawet nie wiem, czy to pies, czy suka, czy samiec, zaraz muszę sprawdzić. Bo tak mówię do niej Niunia, ale... Niedawno odkurzałem auto. Niestety nie zdążyłem wziąć kocyka nowego na siedzenie. No i właśnie mamy tutaj koleżankę albo kolegę, który mi tutaj wszystko mm, zburzył ład i porządek w aucie. Obślinił boczek. No ale nie chciałem go tam wieźć w tej puszce, bo tam e, zagazowałby się tam ten pie, psiak biedny. Także słuchajcie, powiem wam szczerze, że jechałem chyba z godzinkę. E, no pewnie będę wracał z drugą, a wszystko trwało na miejscu kilka minut dosłownie. No także to tak czasami jest, no że trochę szczęścia, trochę sprzętu e, i umiejętności i czasami to pyknie, a czasami się cztery razy jeździ czy osiem.
Ja miałem szczęście po prostu, że pies leżał e, w tym domku, spał w tym garażu takim. Miał wyjście z dwóch stron, ale go udało się go podejść zanim, zanim, że tak powiem, się zorientował, to już, już, już miał, jak zresztą widzieliście sami na filmie, no, że wszystko, wszystko już mu tam z jednej strony mu odciąłem go, jakby nie wpadłby w siatkę, w drugiej stałem ja i tak elegancko to wszystko wyszło, no. Sunia się, nie wiem, kurczę, cały czas nie wiem, mówię sunia, ale tak mi się wydaje, że to jest sunia. Psina się boi, ale daje się głaskać. O, troszkę taka jest elektryczna, ale nie gryzie. Kombinuje cały czas, jak przez tą szybę uciec. No ale nie, się nie da, więc trudno. Musi przecierpieć. No i tyle. Lecę do tego hotelu. Tam mam małe problemy z komunikacją, bo tam telefony powyłączane, ale myślę, że będzie dobrze. No, już jesteśmy w hoteliku. Gościu sobie tutaj siedzi i czeka. No już wiem, że to samiec. No i tak sobie czeka chłopaczek.